Siema, siema widzu, witam cię 7 grudnia, siódmy kalendarz adwentowy otwarty, w sensie okienko. Mam nadzieję, że to jest kalendarz adwentowy Andziak za 700 zł, a jeżeli nie, no to wstyd mi za ciebie, <laughs> co ja w ogóle mówię. Wstyd mi jest na pewno za polskiego YouTube'a, bo ja myślałem, że pranki już, wiecie, dawno temu znikły, trochę się uciszyły, jak są jakieś pranki, to raz na jakiś czas takie hehe mały prank. A tu się okazuje, że ja na YouTubie patrzę na kanał Milo, ten co nagrywał te fejkowe, że się włamuje tam do dziewczyny i ją podgląda, coś takiego, to on nagrał film Toti zaginął prank. Popłakała się, że robi prank na swojej dziewczynie tutaj chyba, że zaginął jej pies. No, muszę to obejrzeć. <laughs> Takie pranki w 2024 to tylko pokazuje, że cykl YouTube'a po prostu się na nowo odświeżył chyba i znów jesteśmy w cyklu pranki, które nikogo nie rozśmieszają, powodują u kogoś płacz i w sumie jaki oni mają sens, oprócz tego, że ktoś kliknie, bo chce zobaczyć reakcję kogoś, że jest bardzo smutny, jej przykro.
A więc tak jak widzicie po tytule, dzisiaj robimy najpotężniejszego pranka, jaki powstał na tym kanale.
Ty, ale tu widzę, że cykl Buddy jest, że coraz bardziej potężne pranki, już jesteśmy na tym, że zaginął pies i spowoduj stres i płacz u swojej dziewczyny challenge. To ciekawe, co będzie następne, to, że on zaginął, to, że nie wiem, porwali go czy coś i w taki sposób się oświadczy.
A tym samym odegramy się na Mai za wszystko, co robiła wcześniej. Ale
No z tego co widzę, to ona 3 miesiące temu tylko dała, zniszczyła mu jego auto prank. No to faktycznie można porównywać do tego, że zaginął pies prank, ale jakby patrzeć na to, ile on za to pranków na niej zrobił. Spotykam się z inną dziewczyną prank, to była najgorsza noc w jej życiu, wkurza moją dziewczynę przez 24 godziny, śledzę moją dziewczynę przez 24 godziny, podglądam moją dziewczynę przez 24 godziny. No ewidentnie po wyszukaniu prank na Milo, czyli jej pranki powinny się wyświetlać, no nie wyświetlają mi się zbyt dużo, no mało jest, jeden, ale oczywiście on robi ten hardkorowy challenge, znaczy ten hardkorowy prank, gdzie ich pies zaginie, dlatego że ona bardzo dużo pranków na nim robi. Ma to sens.
no i tak się składa, że taki dzień wypada dzisiaj, ponieważ Maja pojechała na urodziny swojej mamy, przez co ja zostałem z Totim sam w domu i jesteśmy dzięki temu w stanie upozorować ucieczkę Totiego.
Myślicie, że jak oni tak żyją, że dosłownie co chwilę są pranki, to oni w te pranki jeszcze wierzą, czy wiedzą za każdym razem, że to jest prank i po prostu udają te reakcje? Bo nie wiem, zobaczymy, ocenimy dzisiaj, ale w sumie to jest niebezpieczne pod tym względem, że jeżeli na przykład serio będzie jemuś coś działo, nie wiem, chłop będzie, nie wiem, zje sobie pistaszka i ten fistaszek mu gdzieś w gardle na przykład stanie i będzie w stanie naprawdę zagrożenia życia, to ona nie będzie reagować, bo pomyśli, że to jest prank. Myślę, że to jest realne, że takie coś może się wydarzyć. Ci pranksterzy dla kontentu naszego ryzykują swoim życiem, jakby nie patrzeć nie bezpośrednio, więc trzeba ich doceniać, a nie krytykować. To jest naprawdę wspaniały film i wspaniałe poświęcenie. Dziękuję ci, Milo.
Jak widzicie, w tym momencie leży tam worek z ziemią, zawinięty basen i jeszcze płyta OSB i tam jest kolejny worek z ziemią.
A może zamiast nagrywać pranka, gdzie wykorzystujesz psa do tego, żeby na emocje wpłynąć swojej kobiety i potencjalnie grozi na przykład temu zerwanie, to na przykład weź pozbieraj te gówna na ogrodzie, to nie będziesz musiał cenzurować montażu.
Ale tak, to jest powód, dla którego tyle śmieci leży po prostu tam wzdłuż płotu. Na Totiego trzeba mieć dosłownie cały czas oko.
Jesteś tak przekreatywny z tymi swoimi prankami, tyle czasu na to pewnie spędzasz, żeby to montować i tak dalej, to mogłeś na przykład kreatywnie podejść do tego, jak zablokować dół tych właśnie ogrodzeń, żeby twój pies nie przechodził pod spodem, zamiast dawać tam śmieci, na przykład pojechać do Leroya i tyle. I oni tam ci na miejscu na przykład przytną tyle, ile chcesz, centymetrów dokładnie i to oprzeć nawet o ten i tyle. Albo nie wiem, no trytytkami nawet przykleić to do dołu tego ogrodzenia i by pies nie wychodził.
Jak widzicie, w samym rogu, tyle że ten worek właśnie odsuniemy. I właśnie takimi szczelinami ucieka Toti.
Jakimi szczelinami? Ty chyba szczeliny nie widziałeś, no przez takie coś to chyba ja nawet się przecisnę, no to jest dziura do Narni, a nie szczelina.
Maja zapłakana biegała po domach, pytała, czy ktoś nie widział tego psa, a ten pies siedział na podwórku u sąsiada.
A, czyli on już wie, że ona już może mieć na przykład traumę z tym związaną, że już raz jej pies uciekł i myślała, że go straciła i na przykład nie chciałaby, żeby drugi raz się to wydarzyło i jak drugi raz się to wydarzy, to tym bardziej będzie miała flashbacki i tak dalej. Okej, fajnie, fajnie, nie, dobrze rozdrapywać tak blizny.
Podejrzewała. Tak samo ten kabel przydałoby się schować gdzieś tam z tyłu i może zrobimy coś takiego. Jak widzicie, no nie za bardzo rzuca się ten biały kolor w oczy, przez to, że ściany są białe i pluszaki są białe, dlatego tak to zostawiamy.
No mógł już się przynajmniej postarać i nakleić czarną taśmę na miejsce, gdzie taki ledzik niebieski się świeci perfidnie i to widać bardzo oczywiste to jest.
To wiecie, widziałem, że kot będzie wbiegał na ulicę, to ja akurat zahamowałem, a jakiś śmieć z naprzeciwka specjalnie przyspieszył, żeby walnąć tego kota i go zostawił po prostu. Dla osób, które nie znają tej historii, to wiecie, my się oczywiście zatrzymaliśmy, żeby nie było. Maja wzięła tego kota na ręce, całą kurtkę, całą bluzę, koszulkę, spodnie, jedne, drugie, dosłownie wszystko było we krwi. Zawieźliśmy go do weterynarza, ale niestety nie udało się odratować kota, musiał być uspany. W każdym razie
O, czyli niedawno temu jeszcze ze swoją dziewczyną mają traumatyczne przejście przez to, że właśnie zatrzymali się, bo jakiś kot przechodził przez ulicę, a jakiś ziomek potrącił kota, wręcz dla nich to wyglądało na specjalnie, bo przyspieszył zamiast zahamować. Oni go we krwi dali do weterynarza i ten weterynarz nie uratował tego kotka i dzięki temu mają na pewno jakąś formę traumy lub jakichś złych przeżyć i na przykład by sobie myśleli, że ej, jak mój piesek ucieknie, to też może wejść na ulicę i też może jakiś taki debil się znaleźć. Na pewno takie coś mam w głowie. I pewnie najgorsze myśli przyjdą w momencie, gdy się okaże, że pies zaginął.
Przynajmniej wiecie, nie zostawiliśmy kota na ulicy i nie musiał tam umierać z bólu, tylko go uspali, nie? Także tyle w tym wszystkim dobrego, co nie zmienia faktu, że przez to, że to widziałem na własne oczy, jak to wszystko wyglądało, to mam normalnie obawy razy 10 co do Totiego.
Nie wiem, ci ludzie jakby nie mieli mózgu, nie? <laughs> Bo ty masz obawy razy 15, czyli razy 15 się boisz bardziej o życie swojego psa. Zgaduję, że twoja kobieta też ma to samo przez to, że widziała to samo co ty. Więc w którym momencie ty stwierdzasz, że to jest genialny pomysł, żeby ją przestraszyć normalnie, no naprawdę zawałowo, że tak to powiem, że jej pies zaginął.
Jak sobie pomyślę też, że raz uciekł i... Ach, naprawdę przewalone, dlatego pilnujcie zwierząt, bo są dobre osoby, które się rzeczywiście zatrzymają, które tego psa przygarną, do was zadzwonią, na przykład jeśli pies czy kot ma jakąś obrożę, a są tacy, którzy specjalnie jeszcze przyspieszą, żeby zabić wam zwierzę. Taka krótka historia, Toti już zasypia. On jak
Taka tylko drobnostka, zgaduję, że jeżeli by był teraz jakiś wypadek i by poduszka powietrzna wydupiła w kierownicy, to prawdopodobnie piesek by się nie miał dobrze, ale to już taka drobniostka. To jest ciekawe, że on gada o tej historii, wiadomo, bardzo dobrze się zachowali, jakby stanęli, wzięli tego kota do weterynarza i tak dalej. Po czym robi takiego pranka.
jeździ autem, to momentalnie usypia, naprawdę. Mógłby spać cały dzień, wchodzi do auta i śpi dalej. No nic, widzimy się na miejscu, jak już odstawimy Totiego, bo jest naprawdę spora mgła i wolę się skupić na drodze niż na prowadzeniu filmu.
Czy ja dobrze widzę? On jest na autostradzie <laughs> i jedzie z psem na kolana? Nie, no nie. <laughs> Może ja mam jakiś inny mindset. Ja na pewno tak nie jeździł. To na 100%.
Więc sprawdźmy każdy szczegół. Ile jest pamięci na laptopie, żeby się nie okazało, że nie zapisze mi na przykład nagrania, bo to by była naprawdę największa chyba tragedia. Laptopa wynosimy na górę, żeby Maja nie widziała, że go przyniosłem z auta. Nie wiem, czy by nawet pamiętała, że był w aucie, ale tak jak mówię, wolę zwracać uwagę na dosłownie wszystkie szczegóły, o których oczywiście pamiętam. Dlatego laptopa zostawiamy tutaj. Obawiam się jeszcze o jedną rzecz, a mianowicie ja
Że ten prank nie jest fejkiem i on naprawdę, naprawdę teraz upozoruje, że ten pies zaginął, nie? Że uciekł od nich. Bo póki co widać, jakby on się starał, żeby ona na 100% nie widziała, że to jest nagrywane. Ja zgaduję, że w momencie, gdy oni zgubili tego psa ten raz, co on uciekł do jakichś sąsiadów i ona tak się bardzo martwiła, płakała i tak dalej, to on zobaczył, jak ona bardzo płacze, jak ona bardzo to przeżywa i pomyślał, kurde, szkoda, że tego nie nagrywamy, ale dobrego pomysłu na pranka mam.
zgaszę, więc będzie dużo widać, będzie wszystko słychać, ale nie będzie widać, że się nagrywa. A to dlatego, Że GoPro lubi się przegrzewać i jeśli ono się przegrzeje po 10-15 minutach nagrywania, to się wyłączy i zacznie pipkać.
To chyba serio nie będzie ustawiony prank. On naprawdę przez taką traumę chce, żeby jego kobieta przeszła dla kontentu na YouTube. Ale pięknie.
A gdzie pies?
Jak gdzie pies? Balkon zostawiłem otwarty. Sprawdź szybko tam.
Tatuś! Tatusiu! Tatusiu!
Ja w ogóle mam genialny pomysł, nie? Sam Pepper kiedyś nagrał takiego mega super pranka, że upozoruj, że ktoś cię porwał i chce cię, wiesz... <clears throat> To będzie fajny prank na dziewczynie, no. <laughs> Bo wiecie, no trzeba robić historię, trzeba tworzyć historię i trzeba coraz grubiej z tymi filmami, a skoro idziemy w tą stronę...
Tati! Tati!
Co jest?
Nie.
Jak nie ma psa.
No nie ma, sprawdź z balkonu na górze u sąsiadów. Tatuś!
Jakoś za bardzo realistycznie ta reakcja wygląda, w sensie wydaje mi się, że ona naprawdę nie wie o tym, że to jest prank, nie? Że to nie jest takie wcześniej ustalone, tylko on naprawdę na jej emocjach po prostu robi sobie content. Mnie tylko ciekawi, kto takie rzeczy ogląda i nie wiem, się śmieje, że <laughs> haha, ona nie wie, że ten pies jest tak naprawdę u babci, <laughs> haha, że taką reakcję mają ludzie mieć, czy bardziej takie haha, ona cierpi, ale dobrze. <laughs> Nie wiem, jaką miałem to mieć reakcję, mam tylko zażenowanie.
Nie wiem, co ja mam robić? Jechać?
Jedź.
Gdzie?
Nie wiem, wzdłuż ulicy go szukaj. Ja kurwa zadzwonię do nich i szukają drugą.
Nie dzwoń do nich. Ja pojadę.
Na pewno?
Co?
Na pewno?
No nie rób zamieszania, poczekaj chwilę, kurwa.
Okej, pierwsza rzecz, którą miałem powiedzieć, że to jest ustawione, czyli to, że w ogóle na górze nie sprawdzają, że nie wiem, może jakieś drzwi od przeciągu się zamknęły na przykład i ten pies tam sobie siedzi w jakimś pokoju zamknięty, ale ona poszła sprawdzić, nie? I to naprawdę nie brzmi na ustawione.
Tatuś!
I co, masz go?
No nie!
Jakoś mi się za to nie chce wierzyć, że ona nie zauważyła tej kamery, bo on tam kamerę normalną dał, czyli taką olbrzymią, więc chyba by było widać, no chyba że jakoś on mega dobrze to zakrył. Albo też jest tak, że ona była w emocjach i tego nie zauważyła. Jakby bardziej chciałbym wierzyć, że to jest ustawione niż odwrotność, ale póki co chyba dobrze aktorzom, jeżeli to jest ustawione.
Jak nie?
Ty se nie żartujesz ze mnie?
No nie, jeszcze mi telefon padł.
<laughs> Co?
Co? Co?
Co?
Nie wiem, no mi jest po prostu przykro, a ja nawet nie jestem jej chłopakiem ani nic. <laughs> To dlaczego on nie odczuwa takich rzeczy, tylko haha, mega beka.
Żartowałem. Tu masz kamerę, tam druga, a to jest Łagniechy. No musiałem, no. Nagrywa się chociaż? Nagrywa.
Nie wiem, jak ich lore do końca wyglądał, czy oni byli wspólnie już podczas założenia YouTube'a, czy on dopiero sobie założył i tak sobie wymyślił, że ją prankuje, ale ona patrzy na tą kamerę i ma takie: Jezus, <laughs> z kim ja jestem pewnie? Bo wiadomo, nie wróżę im źle, ale wydaje mi się, że <laughs> jakby takie coś mieć na co dzień, gdzie on ją w większości czasu, to on ją właśnie prankuje, jakieś i coraz mocniejsze to jest, niczym challenge w Challengerze. To jakby nie zwiastuje to dobrze dla związku, tak mi się wydaje, no chyba że ona tak lubi, nie wiem, płakać se. W pewnym momencie ta granica i ta ulga, że hej mordziata, ja robię tylko pranka, wiesz o CB, musimy rozwijać kanał, Essa czy coś, nie wiem, jak on się pewnie zachowuje, jak to tłumaczy, ale wydaje mi się, że w pewnym momencie jakby granica jest przekroczona pewnie.
Ty masz coraz głupsze pomysły.
Mówiłem, że to będzie najmocniejszy prank.
Jeszcze jakby to nie miało...
Co?
No jakby jeszcze takie coś się nie stało, ale...
No opowiadałem, że raz nam to ti uciekł.
Ona naprawdę wygląda roztrzęsioną, nie? To totalnie jest w szoku, jakby prank się udał, gratuluję! Twoja dziewczyna jest zaskoczona i myślała, że twój pies potencjalnie zginął pod autem. <laughs> Haha, beka!
To szkoda mi Mai, ale tak muszą wyglądać pranki, no.
Nie, totalnie nie muszą, nie? <laughs> Taki głupi przykład, pierwszy lepszy, ale na przykład może być prank na jej urodziny, że dajesz jej 100 róż, nie? I co chwilę 10 róż ktoś przynosi. Taki wiesz, taka budżetowa Andziak, ale to też jest jakiś prank i może by nawet jakieś wyświetlenia miało czy coś.
Jeszcze go szukałam i wdepłam w gówno na podwórku.
<laughs> No, coś śmierdzi właśnie. Piona.
I co to ma na celu, tak niby, co?
Rewanż.
Za co?
Za poprzednie pranki.
Gdyby ona zrobiła to sobie teraz rewanż, że ona wylądowała w szpitalu i ma na przykład 5 godzin do końca życia i jest akurat na drugim końcu Polski i on musi do niej szybko przyjechać, na przykład, nie wiem, do Sanoka. Gdyby ona takie coś nagrała, to nawet bym nie był zły, nie? W sensie naprawdę, to był fajny prank, powinna tak zrobić. Z ich filmami to chyba trochę jest taka ruletka, nie? Że albo ustawią film, albo nie ustawią, w zależności od trudności. I tutaj chyba naprawdę nie był ustawiony ten prank.
Takie mam wrażenie, no chyba, że kiedyś, nie wiem, wyjdzie jakiś footage tego, że ona faktycznie wiedziała o tym, ale ona totalnie nie wyglądała, jakby o tym wiedziała, więc jeżeli wiedziała, to gratuluję aktorzenia, na to nie wychodzi. Wychodzi za to ty z tego filmu, więc na razie.